Hejka! Dzisiaj nagrywamy Toca Boca.
Przecież mój tata zauważy, że brakuje żółtego dywanu.
Nie pytajcie się, czemu mam napój w ręku, ale to mojego syna. To jest moja córka.
Fuj, co to za straszliwy smród!
Miałam jeszcze trzecią córkę, a ta trzecia córka ma już dziecko.
Dywan zastępczy, zrobiony ze skarpet mojego taty.
To jest ich dziecko.
Okej, po cichutku zwińmy twojego dziadka.
A to jest no ich drugie dziecko. Znaczy adoptowane, ale i tak drugie.
Czy możecie wreszcie położyć się już spać?
A to jest ojciec mojego męża, a to jest mama mojego męża.
Osmo ćwiczył swoje śpiew ptaków. Zademonstrujesz?
Mamy już takie świątecznie, bo już się święta coraz bliżej są.
Nie wyjdę stąd, dopóki wy też nie wejdziecie.
No to my idziemy już na górę.
Witaj, mój kochany. Jesteś tak mięciutki, że mógłbym na tobie spać.
Bo dziewczyny już muszą się przebrać i Mikołaj też, i ja, i mój mąż. Mam już nawet choineczkę.
Co za tupet! Jak on może spać na moim kochanym dziaduniu? Do tego jeszcze się na niego ślini!
Na razie wam nie chcę pokazywać twarzy, bo jestem teraz po rolkach z
Mój dziadunio przyjął wystarczająco dużą porcję.
raczej po rowerach z koleżanką, no i tak średnio chcę pokazywać twarz, ale mogę wam pokazać na sekundę.
Pora, żeby ktoś potraktował go z należytym szacunkiem. Ups! Sorki, dziaduniu.
Hej!
Co? A co oni robią? To ja będę ich śledzić i nie zauważę. Bo będę chowała się w cieniu.
Dobra, zaraz wracam.
Zamiar, ale w życiu bywa różnie.
Dobra. Wróciłam. Dalej.
Macie może chusteczkę?
Dziewczyny, rozpakujcie swoje prezenty urodzinowe.
Może wytargaj nos dziadunia, wszystko mu jedno.
Osmo!
Dobrze, dobrze.
Jest wejście do potwornej góry.
<coughs> Ale mnie trochę gardło boli.
Dostarczymy pana na miejsce.
Dobra, tam mam obok swojego pokoju kuchnię, to mam troszkę lepiej, ale sorry, mam otwarte drzwi. Dobra, usiądź tu, fajny pokój nawet.
Oddawaj mi mojego dziadunia. Ach tak? Ja też tak potrafię.
Moja córka miała fajny pomysł. Wow, nawet o tym nie wiedziałam. Tylko nie wiem, czy ona coś tam ma w środku, bo moja siostra ciotrzyna sobie tutaj robiła i nie wiem, ona tu nic nie ma.
Próbowałem urządzić dla ciebie
Ale teraz nie wiem, jak to leżało, ale dobra. Byle jak to na razie położę, mam nadzieję, że ona tego filmu nie będzie widziała.
Jeszcze nie wszystko stracone, Gustaw.
<laughs> Troszkę mam nadzieję, bo nie chcę jej wkurzyć, a ona była u mnie
Wreszcie okazałeś mu szacunek. Dziękuję.
Tu chyba miał twarz albo pupę, ciężko stwierdzić.
godzinę temu. Do 17 była u mnie, ale połóżmy jej.
Zdaje się, że kawałek ciatka jest lepszy niż zero ciatka.
Dobra, wezmę, włączę kamerę, bo mi tak będzie dobrze.
Wiesz co, przyjacielu? Będę zaszczycony, jeśli ty poniesiesz go dalej.
O!
Dobra, lecimy teraz do Sonic.
Rufus zaraz ich dorwie!
Sorry, ale ja tą kamerę akurat i mi jest tak troszkę niewygodnie.
Czy kości wrzucić?
Dobra. Przycisz to trochę.
Widzieliście kiedyś tak piękny i spokojny lodowy przesmyk? Tak niezmącony?
Mikołaj, idź do pokoju i się tam trochę
Idziemy na cmentarz, żeby pochować mojego dziadusia.
A ja muszę odebrać Messengera. Chwila, zaraz wracam.
To bardzo miłe. Dzięki.
Jestem od razu przy moim biurku.
A potem zobaczymy, jak jego dusza opuszcza ciało i przenosi się na inny poziom istnienia.
Dobra, wróciłam. Przez chwilę się nie będę ruszała, bo muszę zobaczyć, co tu piszą na mesie o coś z grupy klasowej.
Tak w ogóle to gdzie on jest? Mam tego szczerze dość, Osmo! To poważna, święta ceremonia, a ty cały czas tylko robisz sobie żarty.
Co?
Skoro boisz się góry potworów, to po prostu to powiedz.
Wcale nie boję się.
Chwila, muszę trochę... Wróciłam już, jestem. Patrzyłam, co napisała do mnie koleżanka i siostra dziewczyna, ale już możemy dalej nagrywać. Ej, czemu ta szafa jest taka otwarta? Ona nie była otwarta, może Mikołaj otworzył, jak wychodził.
Ależ panie burmistrzu.
No może, dobra.
Połóż się na dywanie, który został skradziony, okej?
Telefon są, nic nie ukradli. Dziewczyny, rozpakujcie te prezenty. Dobrze, już. Nie musicie się tak drzeć. No właśnie.
Idziemy na wschód słońca?
A nie będziesz się go bał?
Dobra, obiecuję, że
Się od razu przebierzcie z tych ubrań. Dobrze.
Koty.
No dobra. I rozpakujcie te prezenty. Pan Kiełbaska idzie na moją półeczkę.
O, już to przebiega! Dzisiaj przyjdzie mój stary nadmuchiwany pączek!
Pan Chmureczka też.
Jesteś gotowy? Bo ja tak. Patrz, 3, 2, 1 i dawać pączka!
Pan Chmureczka kula idzie. Mamo, możemy tutaj mieć takie małe półeczki? Tak. Oj, ta kamera mi trochę przeszkadza.
Widzę na przyszła
Teraz będziecie mnie odrobinę lepiej widzieć.
Słuchaj, to nie jest ciasto, tylko pączek.
Jakby co, sorry za włosy, ale <laughs> miałam kask i mi to trochę przeszkadzało, ale dobra.
Był przy mnie całe życie, a ja przez przypadek go zostawiłem. Nie, jeszcze do mnie nie dotarł.
Hej! Ja też od dawna nie dostałam listu.
Nie taka...
Sprawdźmy na poczcie.
Hej!
Taką nie, może nie. Trochę taką może mniejszą.
To jest pan Puszelak, listokot w Zimowicach.
Listo kot?
Aha, poczty zrzucają przy 50. posterunku. Bardzo daleko stąd, w najniebezpieczniejszej okolicy. Ale pan Puszelak ze swoją koterią tam chodzą.
A, świetny plan, tak, tak. Są wyjątkowo przewidywalne.
No.
Co mogłoby pójść nie tak?
Jaką kurde tu półkę wziąć?
Mam nadzieję, że kotek jest w ciąży. Kotek, a o pączka się nie martwisz?
A ja muszę mieć nową piłę!
Ja
Tutaj też jest, też tak zrobiłem.
Drodzy mieszkańcy, jestem Rok Głaz! Tropiciel! Zapewniam, że znajdę waszego i dostarczę waszą pocztę!
Jeszcze Żyta brał.
Słyszałaś go? Rok Głaz przyniesie mi mojego pączka!
Wiesz, że to Gustaw, tak?
Pączek, Rita, skup się, dobrze?
Natalia, masz ten...
Rok Głaz, Rok Głaz, Rok Głaz, Rok Głaz!
To ja idę po...
O, Kazik tak robi jak ja to.
Dobra, zaraz wracam. Przyniosłem dla was troszkę mały prezencik. Na osłodzenie myśli.
Powiedział, kto się śmieje teraz?
Źle robię?
I że bylibyśmy doskonałym terapeutami.
Źle robię? Chodź, wracać. Mam was.
Fu!
Teraz odrobinkę lepiej wygląda.
Nie, tylko nie kuweta!
Dobra, opa. Dobra.
Gratulacje, Osmo.
Wracamy do gry.
Nie uważasz, że jakoś dziwnie to pachnie?
Wsadzimy tylko te torby.
Tak, jest. Hej, wiecie, pamiętacie, jak nabijałem się z zorzy polarnej? <laughs> Robiłem żarty i <laughs> śmieszkowałem. Musimy ją wezwać.
Jeśli mam wezwać Zorzę Polarną, musisz obiecać mi, że opamiętasz się i oddasz jej zasłużoną cześć.
Dobra.
To znaczy, bądź miły.
Muszę wyłączyć kamerę, bo przerywa mi bardzo i zaraz może mi wyłączyć nagrywanie.
No, nie ma sprawy, poradzę sobie.
To muszę wyłączyć.
O, Zorza! Zorza! Zorza!
Dobra, sorry za tle, ale wam puszczam
Uuu!
To w sumie całkiem przyjemne uczucie.
jakby takie dziwne odgłosy.
O, zorza polarna!
Zorzo Polarna! Och, wielmożna Zorzo! Padamy na kolana i błagamy o twoją litościwą pomoc!
Jasne, jasne. Czego tam chcecie? Właśnie jadłam obiad.
Zgubiliśmy się, pojmano nas i nie mamy się do kogo zwrócić!
A co z tą wielką żółtą kulką? On nie może pomóc?
Mam alergię na koty, więc no wiesz.
Dzieci, mama!
Mogłabyś nam pomóc? Proszę!
Dzieci, mama!
A co będę z tego miała?
Co tylko chcesz, wasza jasność?
Wezmę sobie tego pączka.
Że niby co? Jakiego pączka?
Jejciu, sama nie wiem. Tego, którego przede mną chowasz.
Dobra. Siurek siada tu. Smoczek do Mikołajki wraca. Idziemy na dół, jakby co, to idziemy.
Ponczusiu, przebyłeś tak długą drogę i cieszę się, że jeszcze raz się spotkaliśmy, ale teraz musisz odejść.
Dobra. Dobra. No dobra. Znaczy, no nie na dół, tylko na basen idziemy.
Leć!
Ubierz się, Mikołaj. Idziemy popływać. Chociaż zima, ale jeszcze jest ciepło.
To nie pączek do jedzenia!
Teraz to mówisz? Okej, trudno. Ech, umowa to umowa. Niech ten wasz wielkolud przygotuje się do staranowania wyjścia.
Dobra.
Masz lasery?
Koty!
Skakuj, Mikołaj. Ja się kąp. A ja niedługo wracam. Jak chcesz porzucać w koszykówkę? O nie! Nie, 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 nie. Jak chcesz porzucać, to proszę łap piłeczkę.
Tyle listów i paczek, ile dasz radę.
No dobra. Ja zaraz wracam. Dziewczyny, chcecie iść na basen? Tak, tak.
Nogi!
Wracam bliźniaczki, a moja siostra może też będzie niedługo nagrywała zdejmijcie tylko pas. Jeszcze opaski wam się zamoczą w basenie i nie będziecie mieć mokre. Dobra.
Drodzy mieszkańcy Zimowic, wracamy do was po niezwykle odważnej wyprawie pełnej cudów.
No dobra.
Aj, o.
Moja wątroba!
To mój aparat!
Piła łańcuchowa!
Dobra.
Poradzisz sobie bez swojego pączka?
Rita, kiedy patrzyłem, jak zorza polarna się w niego wgryzała, to uświadomiłem sobie coś ważnego.
Dzisiaj zapytać tej.
To znaczy?
To tylko kawałek z w środku.
O, ona sobie wzięła parę ubrań Lisa.
Serio, co za pajac przyjaźni się z balonem?
Dobra.
Naprawdę jesteś mistrzem filozofowania.
Dziękuję za szczere wsparcie.
Ale fajnie to wygląda. Dym, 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 dym. Dym, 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 dym.
Wersja polska.
Dym, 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 dym.
W wersji polskiej udział wzięli Karol Osertowski, Waldemar Barwiński, Zuzanna Jaźwińska, Robert Tondera, Łukasz Talik, Lucyna Malec, Stanisław Łukański, Jakub Szyperski, Elżbieta Nagel, Sebastian Perdek, Karol Jankiewicz, Sara Lewandowska, Elżbieta Futera-Jędrzejewska, Anna Szymańczyk i inni.
Dobra. O co chodzi, mamo? Nie chcesz iść na basen? Nie, nie, nie. Na pewno? Tak, na pewno. No dobra. Niedługo pójdziemy odwiedzić twoją starszą siostrę. Dobra.
W Zimowicach pewna istota od wieków żyła ukryta w cieniu.
18:22, tak? O nie, przez przypadek wyszłam. Dobra, widzimy się, jak włączę spodenki.
Miaste oczy, szeroki uśmiech i wielki...
Naokoło.
Dobra, wróciłam.
Centralne wejście do domu. Piękna elewacja od drogi.
Dobra.
Mamy też schody.
Jak Mikołaj, Lila i raczej no Mija i Nina
Wymyśliłeś też odnośnik środkowy, słuchaj. O to chodzi. Przywracamy funkcjonalność twojego domu.
Do domu będzie wchodziło się od frontu, bezpośrednio do przestronnego przedpokoju powiększonego o część dawnej łazienki.
wyjdą z basenu, to idziemy do twojej starszej siostry, dobra?
Znajdzie się tu dużo miejsca na buty i okrycia wierzchnie.
Oj, dobra. Dobra, wychodźcie, idziemy do waszej
Tu mamy łazienkę.
Tutaj był brodzik, który był niewłaściwie zainstalowany, czego mamy skutki, słuchaj.
starszej. No, coś ty robisz? Odłóż to.
To wszystko tutaj przegniło i ten zapach, który tutaj był, na szczęście był tylko...
Mikołaj, odłóż już. Chodź.
Łazienka, choć nie zmieni miejsca, powstanie w zasadzie na nowo. Bezpieczna i funkcjonalna.
Chodźcie.
Będzie w niej prysznic, toaleta i umywalka z miejscem do przechowania.
Ubierzcie się, ubieraj was. Ale nie przy Mikołaju, no mamo.
To jest najważniejsze.
Już. Już.
gadania.
Codzienny. Z piękną kuchnią, o której marzy Dawid.
Zagadajcie załóżcie opaski, a ja idę z Mikołajem.
Największe pomieszczenie w domu będzie spełniało kilka funkcji.
Dobra?
Pod oknem znajdzie się zawodowa kuchnia dla Dawida z dużą lodówką, myjką, zlewem, zmywarką, kuchenką indukcyjną, wysoko zamontowanym piekarnikiem, a także z naprawdę dużym blatem roboczym i mnóstwem szafek oraz dodatkowymi małymi sprzętami AGD.
Ja bija. Chodź, Mikołajek. Au. Moja głowa. Co? I zaraz jedziemy do córki.
Ugotowane przez siebie potrawy chłopiec będzie mógł serwować przy dużym stole, nad którym zawiśnie telewizor.
Dobra, tylko ona chyba jeszcze śpi, bo ona jest zmęczona. Bo się opiekuje dwójką dzieci, no.
Vis-a-vis stołu stanie wygodna kanapa.
O rany, a co to się... Ocieplenia po prostu. To jest pokój Dawida.
Niewątpliwie zaletą pokoju Dawida będzie bliskość kuchni.
Dobra, połóżmy tylko tu rzeczy.
Pomieszczenie zostanie wyposażone we wszystkie sprzęty, na czele z biurkiem, przy którym przyszły uczeń technikum gastronomicznego będzie mógł się rozwijać.
To jest chyba piżama, to co ona tu robi? No, to jest jakby taka piżamka, ale to jest akurat
No duży, tak, rzeczywiście. I to pozwoli coś tutaj piękną kobietę pani Beaty.
zimowa. Dobra, za chwilę wracam.
Z własną garderobą.
Mógł panować tak lubiany przez gospodynię porządek.
Dobra. No, to lecimy do waszej siostry.
To jest świecę.
Nowy.
Wzory łowickie.
Dobra, wróciłam.
Szukam czegoś prostego.
No i co, lecimy do siostry?
Zobacz,
Tak, owszem, lecimy, lecimy,
Nie załamuj mnie.
koguciki piękne, albo słuchaj, na przykład o te
chodźcie. Gotowi chłopaki? Tak, owszem.
Ale
kwiatki.
Dobra, zaraz.
jeśli mają swoje konsekwencje, to będą
Dobra. No i co, wy gotowe? Tak, owszem, gotowi.
O, gości mamy.
Dziewczyny, wy też? Tak. Tak, jesteśmy gotowe.
I pokazać, jak bardzo chcemy.
A nie idziesz po swój telefon?
Słuchajcie, pani Beata bezpieczna, wy się bardzo przejmujecie.
Dobra, weź ją, a ja idę po telefon.
W ogóle was podziwiam, że chcecie jej pomagać, że jesteście taką drużyną, która naprawdę walczy o nią, o Dawida.
Dobra. Już mam.
To jest piękne.
Dobra. Karta kredytowa co tu robi?
Umówione, tak jesteśmy na ostatni dzień remontu, że nam troszkę pomożecie, tak?
Co ona tutaj narobiła?
Dobra, super!
Dobra. Lecimy, zaraz wracam, bo oni tam gadają.
Ja wracam na budowę, pa!
Jak dojedziemy do mojej trzy, no do czwartej córki, to włączę nagrywanie.
Wszystkim rozrzucić całą elektrykę, wykonać instalacje wodno-kanalizacyjne. Na szczęście odpada ogrzewanie, ale jednak są przeróbki.
Znaczy no, spację zrobię, a później znów włączę.
Mam nadzieję, że Jacek się szybko z tym
Właśnie chcieliśmy z zieloną już zdecyduje się.
O nie! Co jest? No nie, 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 nie.
Dodam jeszcze, że laser jest i zakłamania, więc można go używać na zewnątrz przy każdej.
Gdzie ty?
W takim razie bardzo proszę, zabieramy I co?
No nie, zaraz mama i brat i siostra przyjeżdżają.
Idziemy spisywać walkę
O nie!
Idziemy, bo jeszcze sporo rzeczy do załatwienia.
Szybko ubierz małą, a ja się ubiorę. Dobra, ubieraj się, szybko.
Potrzebujemy profile CU razy 50 razy 3 metry 30 sztuk. Profile CU potrzebujemy 4-metrowe 60 sztuk.
Dobra, szybko. Że tu są... Nie, nie, nie.
Która dla pana?
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
A jeszcze muszę do sklepu jechać.
Zamówione rzeczy dojadą lada chwila, a tata Przemka wracać na budowę, na której zapada zmrok.
Może to akurat urodziny mają być. To się...
Dobra, ja idę, a ty tu zostań, dobra?
Słuchaj, wiesz co, nie obrabiaj na razie okienek. Fajny pomysł. Dojedź sobie deską na razie do okna, a ty...
Ja lecę, a ty zostań, nie ubierz małą, dobra. Małego, dobra.
Czas remontu pani Beata i Dawid wypoczywają w Warszawie, w hotelu.
Zaraz wracam, jak on wróci. Dobra, wróciliśmy, już zaraz będę u córki, już wchodzę na dewę. I zaraz wracam. Czemu malutka jeszcze się nie jest ubierana?
Plan na dzisiaj już prawie zrealizowany. No niestety okazało się założenie podłogi.
Już zaraz ją ubieram. Dobra, zaraz cię ubierzemy, mała.
Zdaję sobie sprawę z tego, że elewacja idzie najwolniej. Się dziwię, że chłopacy pracują w środku. Zależało nam na tym, żeby wygipsować wszystkie ściany, żeby mogły spokojnie doschnąć.
Dym, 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 dym.
Kiedy już to...
Dobra, sorry. Ale dobra, wracamy. Malutka, zakładaj tą.
Przemek dotrzymał słowa. Na zewnątrz panowie robią elewację, a w środku już mniejsza ekipa wykonuje prace wykończeniowe.
Oj. Dym, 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 dym.
Do wypełnienia
Sorry, ale to jest nowa Paliona, a ja trochę lubię Paliona, ale jest cringe, trochę cringe'owy, ale i tak go lubię.
pistoletem. Piana jest wydajna i ma właściwości wyciszające. Chłopaki montują właśnie ościeżnicę, idę zobaczyć, jak im idzie.
Tak powiedzmy, kto lubi Paliona, to niech napisze w komentarzach, a jak nie, to po prostu daję łapkę w dół.
Pianujemy i mamy gotowe. No to super, dobra, to ja jadę do tego sklepu, dobra.
<laughs> Nie no, żartuję. Łapkę w górę, jak ktoś nie lubi Paliona. Znaczy, kto lubi Paliona, Boże, to daje łapkę w górę, a jak ktoś nie lubi, to w dół.
Prace naprawdę zmierzałyby ku końcowi, ale na tapecie pojawiły się tapety.
Ale mam nadzieję, że będzie gdzieś 100 tysięcy
Dużo tapet.
Żeby się to ładnie zgrało.
subów. Mam nadzieję, bo ja bardzo lubię nagrywać na YouTube'a i nie chcę usuwać swojego
Jakby było ciemno, to bym nie złożył, bo to jest wzór chłopie podobny, a jednak nie jest taki.
Chłopaki, Przemka wzięliście?
kanału. Bardzo. Dobra.
O!
O, w środku, to ja z tym nie wejdę chyba raczej.
Coś ty to przygotował.
No dobra, malutka jest przybrana ładnie.
Zobacz, co masz.
Ale ładne, powiem ci.
Wodę, dzięki czemu przyrządzone na jej bazie potrawy i napoje zyskują smak i aromat.
Jestem z powrotem. No i dalej lecimy. No, sorry, że taki bałagan tutaj jest trochę, ale nie
Będziesz wiedział, co z tym zrobić. Albo pewnie tak. No to
Filtr dzięki kompaktowemu rozmiarowi zmieści się w szafce pod zlewem.
ale mi się chce spać. Dobra. Czekajcie na dziadków i na wujków i ciocie. Oni już zaraz przyjadą.
Euro AGD. Skąd takie tłumy?
Dobra.
Teraz dajemy 50 zł rabatu za każde wydane 500.
Jesteśmy.
Depilator Philips 200 zł taniej. Ekspresy Siemens 450 zł taniej. W sklepach i na euro.com.pl.
Dym, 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 dym. Puk, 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 puk.
Freedom doesn't wait.
Otworzę.
Libre, the original Eau de Parfum and the new Parfum Yves Saint Laurent.
Cześć, wchodźcie.
Proszę Państwa, oglądamy, przekąszamy. Kabanosy Tarczyński oficjalną przekąską reprezentacji Polski.
What? What I name is? I name is Maja.
Why should I be framed?
Tak, to jest właśnie Maja. No, to akurat fajnie, że mamy takie imię.
I'm never the same, but I'm always myself.
Mikołaj. Chodź, usiądziesz na kolana może, co?
Paradox by Prada.
Tak. Nie na nie, ty na kolanka.
Ola znów ma infekcję. Muszę zostać z nią w domu.
A podałaś jej lek przeciwwirusowy?
Siostra, weź, tato, weź
Nie pomyślałam.
Podaj jej syrop Neosine Forte, który zwalcza wirusy będące przyczyną infekcji.
siostrę, a ja usiądę na kolanka. Na fotelu nie można.
Z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobra. Co się dzieje? Mikołaj nie chce usiąść na kolana.
Jakola, nie uwierzysz, już zdrowa.
Tak, nie chcę wcale.
Właśnie idziemy do przedszkola.
Neosine Forte przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Cześć, hejka.
Trudno, rozumiem.
Usiądź.
Ani też nie będzie.
Siostra, chodź.
Nikt nie przyjdzie? Taki mamy klimat.
Dobra.
Wszystkiego najlepszego. I żebyś była zdrowa.
Chodź, maleństwo, tutaj.
Tak jak ty, pozazdrościć, bo stosuję Preventic D3.
Uff.
Preventic D3 zawiera dużą dawkę oleju z wątroby rekina,
Dobra, i tu możesz usiąść.
W ogóle to po mojemu to miesiąc
wyciąg z czosnku oraz witaminę D. W końcu życzę ci dużo zdrowia.
Za chwilę. Niedługo będę wersję z Minecraftem nagrywała.
Preventic D3. Potrójne wzmocnienie odporności.
Może dziś, może jutro rano.
Klientki i kursantki pytają mnie, jak radzić sobie z paznokciami osłabionymi i łamliwymi, na przykład po detergentach lub niejaśniam zdjęciu hybrydy.
Ale dokładnie jeszcze nie wiem. Ale może dziś coś nagram. No to żegnam się z wami serdecznie i do jutra albo za chwilkę.
Polecam im Regenerum, regeneracyjne serum utwardzające do paznokci. Regenerum to doskonałe